Witajcie! Mamy dla Was podsumowanie najważniejszych informacji z branży transportowej, która jest w stanie wojny z koronawirusem. Na pewno jesteście zmęczeni całą tą sytuacją i nic dziwnego, bo na kierowcach spoczywa obecnie bardzo duża odpowiedzialność, podobnie jak na przedstawicielach wielu innych zawodów. Teraz niezależnie od tego, czy ktoś stoi przy łóżku pacjenta, czy siedzi za kółkiem ciężarówki albo za kasą w sklepie spożywczym, czy dowozi jedzenie osobom objętym kwarantanną, czy robi cokolwiek, by pomóc innym w tych trudnych czasach, każdy jest bohaterem. To nie jest tylko moje zdanie. Dlatego wszystkim Wam dziękujemy. W takich chwilach najbardziej wkurza brak solidarności, a w przypadku kierowców w transporcie długodystansowym odczuwa się go najdotkliwiej, gdy właściciele stacji paliwowych, sklepów czy firm na trasie zamykają przed kierowcami toalety i łazienki. One są naprawdę potrzebne. Stąd apel do wszystkich, nie zamykajcie toalet przed kierowcami. Okażcie solidarność. Prośba do kierowców. Piszcie w swoich mediach społecznościowych o tego typu zdarzeniach, o miejscach, gdzie łazienki są przed wami zamknięte. Dzielcie się informacjami, a żeby łatwiej było innym znaleźć wasze posty, dodawajcie do nich hashtag transportKONTRAwirus. Z góry dziękujemy za pomoc. A teraz jedziemy z tematem. Sytuacja na zachodnich granicach kraju jest stabilna, a ruch na wszystkich przejściach odbywa się płynnie. Gorzej jest na wschodzie. Na granicy z Białorusią są korki. W Bobrownikach czeka się 3 godziny. Tyle samo poczekają kierowcy w Kukurykach. Natomiast na granicy z Ukrainą czas oczekiwania jest znacznie dłuższy. Straż Graniczna podaje, że na przejściu w Korczowej czeka się około 11 godzin, ale realnie może to trwać dłużej. W Hrebennem kierowcy czekają około 5 godzin, a w Dorohusku czas oczekiwania oceniany jest przez pograniczników na około godzinę. Aktualną sytuację na przejściach z Ukrainą, Białorusią i Rosją możecie śledzić na stronie granica.gov.pl. Podałem ją w opisie pod filmem. Federalny Urząd Transportu Drogowego, bliżej znany jako BAG, poinformował o zniesieniu obowiązku posiadania przez kierowcę zawodowego aktualnego wpisu z kodem 95 w prawie jazdy. Tym samym niemiecki odpowiednik ITD odstępuje czasowo od karania za naruszenia przepisów w tej kwestii. Wszystko związane jest oczywiście z trudnościami, jakie mają kierowcy zawodowi ze zrobieniem szkolenia okresowego, bo nie są obecnie prowadzone ze względu na pandemię. Jak czytamy na stronie BAG, decyzja ma na celu zapewnienie niezbędnego zaopatrzenia dla placówek świadczących usługi medyczne, no i oczywiście umożliwienia społeczeństwu dostępu do przedmiotów codziennego użytku i żywności. Federalny Urząd Transportu Drogowego w Niemczech nie będzie karał za brak kodu 95 w prawie jazdy do 17 kwietnia włącznie. Czekamy na podobne decyzje w innych krajach Unii.
Kierowcy wykonujący transporty ADR ze względu na pandemię koronawirusa nie mogą przedłużyć koniecznych uprawnień. Dotyczy to również doradców DGSA. Po prostu nie da się obecnie przejść szkolenia i zdać egzaminu, bo nie są one organizowane. W tej sprawie wypowiedziało się belgijskie Stowarzyszenie Przewoźników TLV, które podaje na swojej stronie, że coraz więcej krajów unijnych dołącza do międzynarodowego porozumienia mającego na celu rozwiązanie problemów z transportem materiałów niebezpiecznych wywołanych przez koronawirusa. W tej sprawie podpisywane są dwie umowy międzynarodowe. M324, która dotyczy certyfikatów wydawanych kierowcom i doradcom DGSA, oraz M235 dotycząca ważności świadectw dopuszczenia pojazdów do przewozu materiałów niebezpiecznych. Na mocy porozumienia kierowcy, którym uprawnienia kończą się pomiędzy 1 marca a 1 listopada 2020 roku, zachowują je do 30 listopada 2020 roku, jeśli wykażą przed 1 grudnia 2020 roku, że zostali przeszkoleni i zdali egzamin ADR. To załatwiłoby problem z certyfikatami. Podobne rozwiązanie zostało zastosowane dla pojazdów przewożących materiały niebezpieczne. Główny kłopot dla polskich kierowców polega na tym, że umowę M324 dotyczącą kierowców i doradców podpisały Luksemburg, Niemcy, Austria, Norwegia, Francja, Irlandia, San Marino, Holandia, Czechy, Szwajcaria i Wielka Brytania, ale nie Polska. Podobnie z umową dotyczącą pojazdów. Mamy nadzieję, że niebawem się to zmieni. Gruzja zamyka granice. Obowiązuje całkowity zakaz wjazdu, również dla kierowców zawodowych. Portal Transinfo podaje, że kierowcy chcący przekroczyć gruzińską granicę muszą poddać się kwarantannie lub udać się na badania, a pojazd może jechać dalej, musi jednak zostać przejęty przez innego kierowcę. Jeśli nie będzie na to zgody, to towar może zostać przeładowany do innej ciężarówki. Dodatkowo przejazd tranzytowy przez Gruzję będzie eskortowany przez radiowóz, a wszystkie pojazdy wjeżdżające na teren kraju mają podlegać dezynfekcji. Słowem, szykują się znaczne utrudnienia w tamtym kierunku. Podobnie jest na Łotwie. Z informacji portalu Transinfo wynika, że tamtejsze Ministerstwo Transportu ogłosiło konieczność wypełniania specjalnych oświadczeń przy wjeździe do kraju. Dotyczy to zarówno zagranicznych kierowców, jak i samych obywateli Łotwy. W formularzu zobowiązujemy się do nieodwiedzania miejsc publicznych z wyłączeniem stacji paliw i parkingów. Druk w języku angielskim dodaliśmy w opisie pod filmem. Uwaga dla wszystkich kierowców, którzy jeszcze jeżdżą do Włoch. Część tamtejszych stacji benzynowych zostaje zamknięta z uwagi na straty ponoszone przez ich właścicieli oraz brak rządowej pomocy. Nie wiadomo, jak długo potrwa taki stan rzeczy, ale znając tragiczny przebieg pandemii we Włoszech, można sądzić, że zamknięte stacje nieprędko zostaną ponownie otwarte.
Na koniec zachęcamy Was do dzielenia się informacjami z trasy. Jeśli napotkacie na coś, o czym większość kierowców powinna wiedzieć, opublikujcie to w Waszych mediach społecznościowych z hashtagiem transportKONTRAwirus. Dzięki niemu innym będzie łatwiej znaleźć Waszą informację. Możecie też pisać wszystko w komentarzach pod tym filmem. Z góry dziękuję i jak zawsze apeluję, nie dawajcie się wirusowi, trzymajcie się w zdrowiu i nie zatrzymujcie się. Do usłyszenia!